Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, zaczynam dzień standardowo nieogarnięty. Ja nie wiem, już powinno być mi wstyd w takim stanie się z Wami witać, bo naprawdę nawet kremu jeszcze od rana na twarz nie położyłam. No ale tak wygląda życie, więc oto jestem. Natomiast tak, Felek, fatalną mieliśmy noc, fatalny poranek, wszystko fatalne. Cieszę się, że śpi, mówię to brzydko może tak wybrzmiewa z ust mamy, ale naprawdę cieszę się, że ma drzemkę, bo ja teraz mam czas, żeby ogarnąć nasz cały bajzel. Dzisiaj jest, w ogóle dzisiaj jest Dzień Dziecka i dzisiaj z okazji Dnia Dziecka oczywiście życzę wszystkim dzieciom oraz tym, którzy czują się za dzieci. Tiry mi tu jeżdżą pod domem. Żebyście byli po prostu szczęśliwi, spełniali marzenia i żeby wasze prawa i uśmiech gościł nie tylko w taki dzień, ale w każdy jeden, jaki przeżywacie, żeby każdy był po prostu dla Was dniem wyjątkowym. Pokażę Wam teraz prezenty. Felek, śmiejemy się, że dostał od nas więzienie. Kupiliśmy kojec, bo słuchajcie, no niestety, ale jak jestem sama, nieraz po prostu potrzebuję gdzieś Felka zamknąć, nie mam gdzie. I od teraz mamy właśnie kojec, w którym to od czasu do czasu będę go musiała, no niestety zamknąć, jak choćby w takich sytuacjach, kiedy muszę zejść na dół do kuriera, czy wstawić pranie, wiecie, to jest bezpieczniejsza opcja, nawet jeżeli będzie nieszczęśliwy, no bo czy będzie, no to się okaże. To natomiast jest prezent dla Leona i wybieramy się powoli na wakacje i kupiliśmy mu walizkę. Zdecydowaliśmy się tą z marki Trunki, Tranki, nie wiem jak to się wymawia. Co ważne, tam w środku mamy pasek, także Leoś sobie tu będzie mógł siedzieć, a my go będziemy mogli na tej walizce przeciągać. Także wydaje mi się, że spoko bardzo. Ale to także jest prezent Leona i tutaj mamy, słuchajcie, jajo dinozaura. W przepisie było tak, żeby właśnie wrzucić je do wody i można je obserwować. <laughs> Mam nadzieję, że nic tu nie zacznie się dziać, kiedy Leon będzie w przedszkolu, no bo chcielibyśmy, żeby on to obserwował. U nas w kuchni standardowo delikatny bałagan, ale chciałam Wam pokazać. Rafał wczoraj kupił mambę. Nie wiem, co go podkusiło, ale jak spróbowałam i przypomniałam sobie ten smak, to teraz ciągle bym podchodziła i wiecie, próbowała. A ja kupiłam młodą kapustę i zaraz będę robiła ją na obiad. Także dzisiaj młoda kapustka z ziemniaczkami. Tutaj mam też cukinię, no i dla Felusia będzie uparowana cukinia i ziemniaczek i marchewka. Także dla każdego coś dobrego. W moim naczyniu do parowania prezentuje się to tak. Tu widzicie cukinię, tu ziemniaczka, tu jest marchewka. Oczywiście na razie tego nie paruję, poczekam aż Felek wstanie i dopiero coś takiego dzisiaj będziemy jeść. Zobaczymy, jak nam to pójdzie.
No i pokażę Wam, to jestem cała ja przy zrzucaniu do garnka. Oczywiście ta <laughs> tacka mi się wygięła, rozprysnęła, ponieważ to stało tutaj, to nawet teraz mam w pojemniku z moimi masłami kapustę i właśnie dlatego ja ostatnio nienawidzę gotować, bo za wszystko, co się zabiorę, to od razu mam po prostu tyle sprzątania, takiego wiecie, głupiego po prostu. Feluś wstał, więc na szybko tylko jeszcze umyłam podłogę. Każdy ma jakieś swoje świry, do moich należy podłoga. Ja uwielbiam mieć czystą podłogę, nie wiem, brzydzi mnie to, jak te dzieci tymi rączkami po niej chodzą, biorą ją do buzi. Muszę mieć ją czystą. Dlatego teraz jak się obudzi, właśnie to szybko złapałam za Hizero. Jak mogliście zobaczyć już ostatnio, kupiłam sobie tą nowszą wersję, bo podobno jest łatwiejsza w czyszczeniu. Wiecie, na razie jestem zachłysnięta nowością. Także myślę, że jakieś werdykty, opinie, czy faktycznie jest fajniejszy, dam Wam za jakiś czas, ale generalnie bez Hizero przysięgam, nie wyobrażam sobie macierzyństwa, bo to mega ułatwia sprawę. Feluś na razie się nie złości w tym swoim <laughs> więzieniu, więc idę jeszcze na szybko dokończyć moją kapustę. Teraz gotową, skrojoną kapustę trzeba zalać szklanką gorącej wody. Teraz dodałam do kapusty podsmażony boczek, cebulę. Zamieszam wszystko dokładnie. O, ale się ekran zaparował. I na obiadek dzisiaj będziemy mieć pyszną kapustkę. Do tego zrobimy ziemniaczki i jajo sadzone i obiad jak ta lala. No wstawaj. Wstawaj. Chodź, idziemy się ogarniać do sypialni. Chodź. Świetnie. Świetnie ci idzie. Ja już jestem umalowana, ponieważ szykujemy się do wyjścia. Dzisiaj z okazji Dnia Dziecka bierzemy udział w warsztatach Świadoma Mama, które odbędą się w łódzkim Mama i Ja przy ulicy Piłsudskiego. Warsztaty te będą o różnorodnej tematyce. To, co mnie najbardziej będzie interesowało, to ten psychologiczny aspekt dotyczący snu dziecka. Bardzo jestem ciekawa, co mi tam powiedzą mądrego. I wiecie, jako mama doświadczona dwójki dzieci, spodziewam się tam, no nie wiem, nie, w sumie nie wiem, czego się spodziewam, bo wiem, że każde dziecko jest inne i patrząc po moich dzieciach, No nie wiem, tak bardzo bym coś źle robiła, że te moje dzieci nie chcą spać w nocy. No słuchajcie, oby się okazało, że wina leży po mojej stronie i od dzisiaj mój Feluniak będzie przesypiał noc. A ja w ogóle przyszłam nie o tym, chciałam Wam pokazać zamówienie z Sinsaya. Tym razem zamówiłam rzeczy dla siebie. Tutaj mam, zaraz Wam pokażę. Pokażę Wam, co zamówiłam, jak to wszystko wygląda, jak się prezentuje na mnie. No i sami ocenicie, czy warto, czy nie. Pierwsze, co zamówiłam, to takie krótkie spodenki. One są bardzo luźne, są takie, wiecie, tutaj naprawdę luźne. To jest rozmiar S i całe szczęście, że zamówiłam S, bo tak jak właśnie Wam mówię, są takie, bardziej takie spódnico chyba spodnie. Są bardzo luźne, elastyczne, także super. Szeroka gumka, także są bardzo wygodne. Myślę, że dzięki tej gumce nadałyby się także na ciążowy brzuszek. To, co mogę o nich powiedzieć, to to, że były bardzo tanie. Kupiłam je z myślą o chodzeniu właśnie po domu, jak i na plażę. Także wydaje mi się, że te spodenki są udanym zakupem. Następnie zamówiłam taki secik. Top zamówiłam w rozmiarze S, natomiast spodenki w rozmiarze M. Zrobiłam to celowo, ponieważ ja w Sinsay'u mam tak różnie. Czasami dobre jest S, czasami dobre jest M i stwierdziłam, że nie chcę na wyjazd zostać bez spodenek. W razie gdyby jedne okazały się za małe, no to żebym miała te drugie. A wiedziałam, że M na pewno będzie ok. Więc tak, to jest M. One dzięki temu są takie dłuższe i myślę, że fajnie, że właśnie tak zamówiłam. Koszulka jest idealnie do tego zestawu, można ją mieć na zewnątrz, można ją troszkę sobie tutaj włożyć do środka, więc wtedy będzie taki efekt kombinezonu. O, w spodniach, jak widzicie, są kieszenie. Cały zestaw kosztował około chyba 35-40 zł. A, bo co ważne, załapałam się na jakiś kod promocyjny 30%, także te rzeczy naprawdę były w bardzo dobrych, okazyjnych cenach. Tutaj zamówiłam takie spodenki, które są z lnem. Bardzo mi się podobają, jest super materiał i bardzo na nie liczyłam. Także mają kieszenie. Natomiast powiem Wam szczerze, że nie jestem pewna, czy są na mnie dobre, czy nie powinny być rozmiar większy. Niby jak siadam, to jest ok, ale <laughs> zastanawiam się, czy tutaj jeszcze przez to wiązanie nie podkreślają mojego brzucha. No tak, powiem Wam, że mam mieszane uczucia. Większe na pewno byłyby też trochę dłuższe. I mówiąc szczerze, ja je prawdopodobnie zostawię, bo zakładam cały czas, że schudnę. Natomiast one kosztowały mnie 35 zł, a naprawdę mają fajny skład. Nie no, chyba je zostawię. Na wakacje będą, myślę, w sam raz. Do tego jakiś oczywiście inny topik i będzie ekstra. I ostatnia już sukienka także z lnem. Zobaczcie, fantastycznie pracuje. Jest taka zwiewna, bardzo mi się podoba. Myślę, że także nadałaby się na ciążowy brzuszek. Bardzo mi się podoba i jej krój, i kolor. Także tu ma, zobaczcie, takie fajne plecy z pękiem.
Wydaje mi się, że jak na wakacje jest super i także z tym kodem kosztowało chyba około 40 zł, także naprawdę myślę, że to jest dobra cena, jak za taką sukieneczkę. To by było na tyle, ja już chyba kończę swoje zakupy powoli wakacyjne. Myślę, że już więcej <laughs> rzeczy kupować nie będę, jeszcze czekam na buty, na klapki. No i co? Pozostało mi wyprać to wszystko i zacząć się pakować, bo mogę Wam zdradzić, że już <laughs> bardzo blisko, naprawdę niedużo zostało nam do wyjazdu, na tyle niedużo, że muszę zacząć myśleć o pakowaniu się. Ja jestem prawie gotowa do wyjścia. Dzisiaj zakładam sukienkę od Marisol. Powiem Wam uczciwie, że gdybym miała ją zamówić drugi raz, zamówiłabym rozmiar większą, bo tu jest wszędzie dobra, ale wydaje mi się, że może gdybym zamówiła większą, po prostu byłaby trochę dłuższa. A nie wiem, czy nie jest po prostu taka, wiecie, trochę za fikuśna, biorąc pod uwagę to, że jestem już mamą. No ale generalnie bardzo mi się ta sukienka podoba, jest z fantastycznego materiału. No, po prostu jest trochę krótka. Tu pampersy, tu karton po więzieniu Felka, tu widzicie moje łapcioszki piłka. I wchodzi się w kółko i sprząta i tak wszędzie jest cały czas jakiś tam, wiecie, rozgardiaż. No, w każdym razie to jest moja stylizacja. Jeszcze nie wiem, czy założę klapeczki, czy trampki, także tu się cały czas zastanawiam. Zejdę na dół, pewnie podejmę spontanicznie decyzję. Nie no, ale jestem zachwycona. Przepięknie. Uwielbiam tą sukienkę, naprawdę. Przyznam Wam się, że ja zapomniałam, że mam ze sobą kamerę. Przysięgam. Było tak fajnie na tych warsztatach Świadoma Mama, że zapomniałam, żeby cokolwiek nagrać. Udało mi się zrobić jakieś relacje na Instagrama, no ale już tutaj o kamerze zapomniałam. Także no niestety nie będzie. Może po prostu albo wrzucę Wam te materiały, które mam nagrane na telefonie, albo linki do Instagrama, jeżeli jakiś post postanowię zrobić o tych warsztatach. Natomiast muszę powiedzieć, że było mega. Było absolutnie naprawdę przyjemnie. I to, co chciałabym Wam powiedzieć, to to, że polecam Wam korzystać z takich eventów, wydarzeń, jeżeli są w Waszej okolicy, bo to jest naprawdę coś nieprawdopodobnie fajnego. To jest potężna dawka wiedzy z Afriko. Także, aha, nie dość, że z Afriko, to jeszcze, słuchajcie, dostałam naprawdę mnóstwo, ale to mnóstwo reklamy, takich tych reklamówek, nie wiem jak to nazwać. Chodzi o te wszystkie takie, wiecie, gadżety promocyjne, także naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem.
Udało mi się porozmawiać z panem, który jest specjalistą od rozszerzania diety, z panią, która jest neurologopedą, a propos wędzidełka i też wszystko oczywiście obracało się w temacie rozszerzania diety, bo jakby to jest ten temat, który mnie teraz interesuje najbardziej. Naprawdę było mega, mega. Nie spodziewałam się, że będzie tak fajnie i przede wszystkim cieszę się, że się zdecydowałam, bo wiecie, jak to jest. Wszystko jest fajnie, dopóki się nie wychodzi z domu, a już jak miałam wychodzić, to mówię, nie, zostanę. Ale na całe szczęście zdecydowałam inaczej, bo wyszłam z dużą ilością fajnej wiedzy. Także polecam Wam. Jeżeli u Was gdzieś w mieście będą organizowane tego typu spotkania, to naprawdę nie zastanawiajcie się, tylko się zapisujcie i korzystajcie. Feluncio w swojej zagrodzie, a ja pokażę Wam, co udało mi się dzisiaj zgarnąć na warsztatach Świadoma Mama. Tutaj są takie gratisy od Canpol Babies, głównie związane z porodem, ponieważ są to podkłady. Ten akurat higieniczny przyda mi się na przykład na przewijak. Ten komuś oddam, a tu jest, uwaga, pierwszy smoczek, 0,6 miesięcy. Felek raczej rzadko korzysta ze smoczków, poza tym mam jakiś tam zapas zrobiony, także prawdopodobnie także go komuś podaruję. Tutaj mamy pieluszkę muślinową z Mio Alberto, jest naprawdę przemiła w dotyku. Dalej mamy próbkę balsamu od Natural Baby. Wzięłam ją z myślą o tym, że weźmiemy ze sobą na wakacje. Ja właśnie na wakacje uwielbiam zabierać tego typu miniatury, bo wiecie, zajmują mało miejsca i na powrocie także już nie wadzą. Następnie jest eko-książeczka Moje pierwsze kolory. Jest to książeczka kontrastowa, także zaraz ją otworzę, żeby zobaczyć, jak wygląda w środku. Tutaj czapeczka z Mileo Baby i zobaczcie, kto jest na, że tak powiem, okładce. Poznajecie tego gościa? To Leon, tak Wam podpowiem. Leon kiedyś brał udział w sesji zdjęciowej dla Mileo Baby i możecie jego zdjęcia znaleźć właśnie na ich stronie internetowej. Dalej mamy taką zabawę od Czuczu, girlandę dla starszych dzieci. Polega na tym, aby wyciąć obrazki i potem sznureczkiem przewlec i gotowe. Także fajnie, że pomyśleli także o starszych dzieciach. Tutaj mamy od Mumi Baby pieluszki, ale słuchajcie, za nic w świecie nie widzę na opakowaniu, jaki to jest rozmiar, ale już tak na oko wydaje mi się, że tak, że to będą pieluszki dla młodszych dzieci niż Felek. Tutaj jest, słuchajcie, chyba butelka.
Tak jest, antykolkowa, dynamiczna butelka od Lovi. I tu zaraz pootwieram te kopertki i zobaczę, co jest w środku. Bardzo fajnie wykonana, już widzę, jest taka bardzo sztywna. Jedyne co to myślę, że mogłyby być rogi zaokrąglone. Zaraz przetestujemy, dam ją Feliksowi, zobaczymy, czy mu się podoba. Zobacz, kochanie, jaka książeczka. Proszę. Następnie mamy jakiś gift od Czuczu. W środku mamy przewodnik dla najmłodszych odkrywców, także tutaj zapewne będą jakieś propozycje zabaw dla dzieci. I tak jak przypuszczałam, karty kontrastowe dla takich maluszków, także zaraz damy je Feliksowi. Kolejna koperta jest od Miralex. Była jeszcze na przykład od Sylveco, takiej firmy kosmetyków, ale ja przyznam szczerze, że średnio używam i na przykład nie wzięłam tego. Mamy tutaj mleko Capricare. Dalej jest Maltan, maść do pielęgnacji brodawek sutkowych. Ja mam duże opakowania, nie widać chyba. Ja mam duże opakowania takich produktów i zawsze próbki daję Monice, bo Monika <laughs> używa ich do nawilżania ust. Dalej mamy Active Feminum, to jest nawilżający żel intymny. A i to też jest dobrze, bo ten jest z solą sodową kwasu hialuronowego, a ten z kwasem mlekowym i tu mamy jeszcze żel dopochwowy do regulacji pH. Także jeszcze takie oto próbki. Jeszcze mi czegoś brakuje. To, z czego ucieszyłam się najbardziej, <laughs> czyli kaszka jaglano-owsiana z Helpy, także to na pewno nam się przyda. Jak widzicie, część tych produktów jest kompletnie nie dla mnie, bo już Felek jest duży i na przykład, wiecie, no z takiej butelki antykolkowej dla maluszków na pewno korzystać nie będziemy, dlatego nawet jej nie otwieram, po prostu oddam komuś dalej. Tak samo myślę, ten smoczek jest dosyć... No nad smoczkiem mogłabym się ewentualnie zastanowić, bo i tak mu dosyć często wymieniam, także smoczek może na wakacje wymienię, żeby miał świeży, ale na przykład pieluszka, z pieluszki jestem zachwycona. Zresztą
U nas już jest kolejny dzień, ja jestem gotowa, żeby iść na siłownię, ale zanim pokażę Wam mój haul z Rossmanna na szybko, co wczoraj udało mi się kupić. To są wszystkie rzeczy, które kupiłam. I tak, może zacznę tutaj. Tutaj mamy mój ulubiony szampon z Garniera, ja go bardzo lubię. On jest do włosów puszących się i niesfornych. Tutaj widzicie, ostrość nie chce się złapać pewnie przez ten wzór na Bieżniku. No w każdym razie ten szampon jest absolutnie złoto, bardzo go lubię. Tutaj mamy dwa antyperspiranty Garniera, wzięłam dwa, bo była promocja. Kiedy wzięło się dwa, dlatego, no i tak wykorzystam latem. Ja latem bardzo często właśnie przechodzę na takie spreje. Tutaj mamy nawilżany papier toaletowy. Tutaj mamy dwa błyszczyki. Nie mogłam się zdecydować na jeden. To jest balsam do ust nawilżający z AA. A to jest taki, słucham, za chwilę Ci włączę, kochanie. A to jest taki odżywczy olejek do ust, który zostawia efekt glow. I generalnie tak, bardzo chciałam ten balsam, no ale możesz zobaczyć, ale generalnie byłam też ciekawa tego produktu, dlatego wybrałam dwa. <laughs> Możesz iść zobaczyć, czy jest pączek.
A gdzie jest potrzeb?
A no nie wiem, poszukaj. Sprawdź tutaj w torbie. Tu mamy paczkę mokrych chusteczek, bo już mi się skończyły. Wiecie, ja najbardziej lubię te z Baby Dream, ale akurat nie było. Tutaj mam spinkę do włosów, bo jak ostatnio robię kręcone, to po prostu brakuje mi czegoś takiego.
A tu się musi.
Tak, kochanie, ale te musiki są na wyjazd. Tutaj mamy krem.
A ja to tutaj nie musi.
Słucham?
Ja to tutaj.
Obydwa są dla Ciebie, ale na wyjazd. Dzisiaj musisz najpierw zjeść śniadanie.
Ja to ten jest musi, za to.
Dla Ciebie obydwa.
Ale
Poczekaj chwilkę, dobrze? To jest balsam, właściwie krem pielęgnacyjny z Hipa do twarzy i ciała dla dzieci. Wybrałam produkt akurat ten, bo po pierwsze jest z Hipa i ma bardzo fajny skład, a po drugie jest niewielki, także na wycieczkę będzie w sam raz.
ja ci dużo kupiła. Mama, ja ci dużo kupiła. Mamo, ja ci dużo.
Jak dużo kupiłam, no. Tutaj mamy różne słoiczki dla Felka, różdżki smaku z Helpy.
Musi.
Tutaj są dwa musiki, też wzięłam, bo były akurat w promocji, złapałam, pomyślałam, że na wyjazd będą spoko też takie mniejsze, bo generalnie moje ulubione to są owolowo, ale są duże.
Ja chciałem.
Na śniadanie musik to kiepski pomysł, kochanie.
A co młoda mama?
I tutaj mamy też takie przekąski na wyjazd.
Mama, a co młoda?
Kanapeczkę z ogóreczkiem.
Nie.
No to mleko ewentualnie.
Jedz to.
No dobrze, to umawiamy się na mleczko.
A dzisiaj jedziemy do przedszkola?
Nie, dzisiaj nie idziemy do przedszkola, bo dzisiaj jest weekend, dzisiaj jest sobota i spędzamy dzień razem.
Tata dzisiaj
Mama po siłowni, tata sprząta, syn robi z mamą śniadanie. Co robimy? Szparagi z boczkiem?
Takie dobre.
Dobre, no pewnie, że dobre. Dawaj, kręcimy.
Tata odkurzasz?
Tata sprząta. Fajny ten tata, co? Tak pomaga mamie. Proszę. On sam to zrobił.
Pięknie!
Brawo!
Będziemy jedli twoje szparagi.
Wstawiamy do piekarnika i będziemy jeść. Jesteśmy już, można by rzec, że w przeddzień wyjazdu wakacyjnego. Sobie kawę i pokażę Wam jeszcze dosłownie ostatnie zakupy, które zrobiłam na wyjazd dla chłopaków. Właściwie pokażę Wam, co kupiłam tylko dla Felka, ponieważ dla Leona akurat przyszła mi tylko bielizna. Zamówiłam jeszcze buty, ale nie dotarły, mam nadzieję, że przyjadą. Natomiast dla Felka zamówiłam trójpak rampersów z C&A. I powiem Wam tak, zrobiłam coś szalenie, Felunciu, szalenie niepraktycznego, bo ja wiedziałam, że te rampersy wkłada się przez głowę, ale tak mi się bardzo podobały i kolorystycznie, i motywami, że stwierdziłam, a dobra, 3, damy radę, przeżyjemy. Ale co najważniejsze, kupiłam kostium z filtrem, zawsze dla i Leona, i teraz Felka. Właśnie dbam o najwyższą ochronę, jeżeli chodzi o przebywanie na plaży, dlatego to jest taki kostium dwuczęściowy. Mam też jednoczęściowy, ale te dwuczęściowe są po prostu, uważam, wygodniejsze. Do tego jest taka czapeczka, która będzie osłaniała kark. Pierwszy raz zamówiłam kostium C&A, Leon miał wszystkie z H&M-u, dlatego no zobaczymy, jak z jego jakością. To, co jeszcze zamówiłam, to matę na plażę. Wydaje mi się, że w przypadku Felka, który zaczął teraz już pełzać, zostaw to, kochanie, to okaże się po prostu niezbędne. Z Leonem też mieliśmy taką właśnie matę, także ona na pewno gdzieś jest, ale po pierwsze pamiętam, że jej stan był już taki przeciętny, no i stwierdziłam, że po prostu kupimy nową.